Siemano, jestem masterfan kropka p l i ze mną jest Jakub.
Nie ma.
I dzisiaj kręcimy drugi, pierwszy odcinek drugiego sezonu.
<clears throat>
Włączam stoper naszego survivalu.
Trzeciego.
Nie, to jest drugi. Ten pierwszy to był niewypał, bo coś się tam popsuło i w ogóle i mniejsza z tym i w szczególe. Dobra, my tu zaczynamy już sobie niszczyć drewno ręką. Akurat weszliśmy na serwer. A, achievementy.
<laughs> A tu za chwilę, tak jak w tamtym. O, diaksy!
O, achievement, szybko.
Dobra, ja mam drewno, ja robię crafting, spoko.
Mhm.
Robimy jeden kilof i potem zrobimy, wiesz.
Mhm.
Ja robię kilof.
Ja zrobię sikier.
No. Ja idę pod ziemię.
To szybko.
Ale robię, wiesz, taką pie- jak zawsze to się robiło od początku kiedyś.
Okej. Okay. Kopię drewno. W sumie zmarnowałem te trzy deski, robiąc siekierę, ale zawsze coś.
Dobra. Ja już wychodzę stąd, tylko jeszcze coś troszkę wykopię. Nie. Czy ja słyszę lawę?
<laughs> Może nie teraz.
Ale nie, może tu jest gdzieś blisko źródeł.
Dobra, wychodź. Daj mi trzy kopy.
Masz raz, dwa, trzy.
Mogę zebrać?
No, wiesz.
Chodź. Ruszamy w świat.
Ja z drzewka posadzę, wiesz.
Hmm? Ja też. Ładnie. Kwiatek. Dwupoziomowy.
To jest ten chmiel, czy jak to tam. O!
Żelazo!
Uuu, fajny cave. Żelazo! I lawa.
Dobra. Ej, ja bym się nie zagłębiał tutaj. Aha. Gramy na wersji jeden siedem dwa. Dlatego, że na to mamy serwer.
I może zrobimy...
I nie będziemy na razie aktualizować.
No, i może waypoint. Way... No. Waypointy zrobimy.
Nie będziemy się teraz chodzić do jaskini może. To jest... A czekaj, jest tu jakaś? Jest, nie, nie ma. Hmm. Taka mała. A bo tu jest, aha, dobra.
To, to idź po drugą stronę. To tam się załamiesz. Co tam jest? Wungiel, to się przyda.
Przyda się, przyda. Dobra.
Ja jestem już na powierzchni. Nie wiem ogólnie, o jaką drugą stronę ci chodziło.
Tam, gdzie ja jestem.
Uuu, ej, tu jest jakiś lepszy jeszcze. Okej, dobra, ja sobie pozbieram węgla.
Ja też właśnie zbieram. Zrób, żeby na odcinku było jasno.
Nie jest, nie jest ciemno, bo tu jest wszędzie światła dopływ.
No, nie gadam, że... Nie wiem, bo nie widzę twojej perspektywy, tak to ujmę.
Poza tym ja gram na jaskrawym tym.
A, aha, dobra, już wiem. Dobra. No, spoczko. Nie, bo dużo materiałów, jak tak oglądam, to widzę, że fest ciemno, jak chodzą po jaskiniach. Takie początki.
No.
I też możemy troszkę przeprosić za to, że tamta seria nie była kontynuowana. Ten drugi sezon nie wypał.
No, pierwszy, drugi sezon. O, idź, zombie, zombie. Żyję.
Ja by, ja bym, wiesz, nad czym myślał, że ja by może lepiej znaleźć żarcie, coś takiego.
No. No dobra. Wychodzimy.
Bo, no ja już jestem na wyj-, wyjście.
Dobra.
Bo serio, bo trochę jak patrzę, to trochę licho u nas.
Trzy węgla mi zostało. Dwa. O, jeszcze jeden.
Ja mam pięć. Ile masz żelaza, mogę wiedzieć?
Czternaście.
Uuu, ja mam dziewięć.
Idę tam. Gdzieś ty tu jest. Nie widzę nic.
A masz stoper załączone?
Co?
Stoper.
No. Mm. Where are you?
Ja se...
Ja mam muzykę wyłączoną. Myślę, że taka będzie wystarczająca. Gdzieś ty jest. Tu jesteś, za tobą jestem.
Gdzieś tu.
Czekaj, zrobię sobie miecz.
Ja te... Aha. Już?
No. A tutaj ty byłeś, tak?
Nie, tu nie. Ja byłam trochę inaczej.
Czekaj. C.
Ale pierwsze żarcie, pierwsze żarcie.
Jaskinie. Chociaż pewnie znajdziemy lepsze, ale... Dobra, żar.
O, świnka widzę.
Świnki, krówki, świnki. Mm.
What? Ze skoku i...
Nic?
Ze skoku i ten.
Czekajcie, tylko ja coś sprawdzę. Żeby na pewno żeśmy grali na normalu, bo nie wiem, nie, nie sprawdzałem.
Właśnie ja tam nie widziałem potworów. I to mnie dziwiło też trochę.
I postaramy się więcej robić na odcinku.
Ej, a może zrobimy też potem, tak pod koniec, nie mówię, że teraz, albo jak chcecie, to teraz, live streama takiego.
Mm, nie wiem, raczej wątpię.
Teraz nie no, ale dzisiaj.
No dzisiaj nie.
Nie, ale to będzie zapowiedź. Świnie aż dwie, chodźcie tu. Jedną mi.
Chcesz to chodź szybko do mnie, bo ja przepalam mięsko, a ja mam piesek już załączony. Że wiesz, nie chcę marnować tego węgla.
Czekaj, ja się wrócę trochę, bo ty nie szedłeś za mną. Gdzieś ty?
Ja tam, ja byłem tam, gdzie przy takim tej wodzie choćby. Będziesz wiedział, tam prze-, przechodziłeś obok mnie.
Teraz?
Niedawno. Czekaj, spróbuję cię.
A to dawno już było trochę. Widzę twój nick, widzę.
O, widzę.
Dobra.
Ja jeszcze mam tylko mięsko, bierz, resztę sobie przypalaj już.
Dobra.
O, widzę ognie.
Pięciu.
O, korzystamy.
Mam z dupy pięć mięska.
Nie wiem, ja tylko trzy przypalałem. Czy nie wiem, czy ci styknie ognia.
Styknie mi chyba. Dołożyłem sobie jedną deskę.
Uuu, dużo świnek.
No, pozbieraj.
Troszkę się wyjdzie żarcia.
Dobra, ja zabiorę już ten crafting.
Zauważyłeś, że znowu nagrywamy jak ten pierwszy sezon w tym samym okresie? Bo przypomniało mi się, bo wtedy miałem raz urodziny na jednym z... jak zabijaliśmy Witchera.
No. A kiedy masz urodziny, bo zapomniałem.
dwa osiem.
A no racja. Ja chciałem powiedzieć dwa siedem, ale...
No, też kiedyś mi się to myliło, nie wiem czemu.
A wiesz, kiedy ja mam?
E, dwudziesty czwarty, czy jakoś tak.
Pierwszy września. Ale dobra, byłeś blisko.
Pierwszy. Ale wiedzia-, wiem, że września. Wiedziałem, że września akurat.
Gdzie jesteś?
Tu chodzę gdzieś po drzewach. No gdzie ta świnia?
Bo ja jestem tam, gdzie mieliśmy piecyk.
Spoko, ja tam zaraz przyjdę. Pozbieraj ten piecyk i crafting.
Zebrałem.
Mogę ci powiedzieć. Mam dwadzieścia cztery mięska nieprzepalonego.
Ja mam mało, ja mam pięć.
dwadzieścia pięć.
Dobra. Nie, nie musisz mieć tak dużo.
Jeszcze troszkę. Ty będziesz ostatnia, świnko. Dobra, dwadzieścia osiem. To teraz tylko to przepalić.
Nie, no to potem. Masz jeszcze trochę.
Gdzie jesteś? Mam dwa.
Tu gdzieś. Ja kopię drzewo od góry. Co to?
Zaraz. O, widzę cię.
Widzisz? Aha, i w tym sezonie postanowiliśmy, że będziemy ograni- ograniczymy te panie do, do sytuacji awaryjnych.
No.
I nie będziemy takie coś robić, że się tepamy, jak płoniemy w lawie, coś takiego, o to chodzi.
Raczej będziemy pytać się o kordy, gdzie kto jest.
No, będzie... Chyba że już serio tak w cave'ach utknąłeś, że nie umiesz dalej.
czterdzieści minut odcinka.
To.
Żeby... Dobra, gdzie jesteś?
czterdzieści?
Raz mieliśmy taki, gdzie jesteś?
Aha. Ja weszłam do cave'a, tak widać, nie jestem na powierzchni. A co?
Nie no, chodź już. Ja ci mówię.
Co, kończymy?
Nie, chodź już. Z cave'a. Chodź gdzieś szukać czegoś, jakiegoś schronienia. Zaraz będzie noc.
Czekaj. Dobra, tylko węgiel. Idę, wychodzę. Już biegnę.
Zaraz będzie ciemno.
Już biegnę do ciebie. A gdzie ty? Dobra, jesteś.
Gdzie ty?
Eee, nie chcę już mówić nic. Chodź tu, tu, tutaj, tutaj. Skaczę na drzewie za tobą. Cio, tam idź na górę.
Ała, spadłem.
Zrobimy coś, czego jeszcze nigdy nie było.
Domek na drzewie.
Skąd wiedziałeś?
No bo widzę, jak skaczesz po drzewach.
Idealna płaszczyzna, żeby zrobić domek.
No, piękna. Tu jeszcze machniemy tak, tak i tak.
Daj. O, mam trochę dirta.
Masz wełnę?
Jedną. Wypatruj owiec. Dobra, Boże. Boże. Ten dom jest przepiękny.
Tu będą drzwi. Pochodnie zrobię, jakby faktycznie miało być.
Brak. Ja mam, nie, ja mam.
Ja już zrobiłem.
Brak mi słów na ten domek. Daj piecyk tu gdzieś postaw. Tutaj. I nie, nie rób dachu, bo się przyda taki widoczek.
Dobra.
Czekaj. Jezus.
Okej, wiesz co ja bym zrobił? Ja, ja tu dorzucę, dorzucę swoje mięsko i zrobiłbym piecyk na żelazo.
Ja wypatruję. No. O, bardzo mądre.
No wiem.
Też mądre.
Dobra, zrobimy może taki, patrz, tu.
Ale zrób mi tylko jeden tutaj klocek, żeby umiałem wychodzić na dach.
Czekaj, ja tu zrobię coś.
Ej, jak już potwory się nie respią.
Na pewno jest normal. A, z-, respią się, bo ja widziałem tego zombiaka wtedy w cave'ie, więc...
No, ale na razie nigdzie nie widzę. O, tak to mogę powiedzieć.
O, patrz.
O, tu mi zostaw to. Dziękuję.
Dobra.
No. Sinco.
Żelaza już mamy pięć przepalonego. Ja wziąłem.
Mhm.
Widzisz, gdzieś coś do potwory? Tyś drzwi zrobił.
Nie. No.
A ty wiesz, że to jest chwilowy domek.
No.
Na jedną noc.
Widzę świnię.
Ale stój, zapiszemy go. Musi być.
Czekaj.
Y, om. Jeden. Nie no, potem go usunę, no ale wiesz. Ja tu da... Widzisz jakiś potwór?
Nie.
Chora. Pewno jest tam.
Jakby ktoś nie wiedział, to zrobiłem screena na miniaturkę. Który może za moje żelazo.
Weź sobie tylko mięsa.
Czekaj, jeszcze jedna ważna rzecz. Skrzynka.
O. To by tu można dać. O. To.
Żelazo, węgiel.
To. Nie, nie, nie.
Drewinko.
Ale trochę drewna sobie muszę zostawić.
Jest też trochę zostało. Dobra, ja sobie tu postawię tym, tymczasowa baza.
No. Tak to na pewno mi się zda.
Bo ja idę szukać potworków. Ej, jest, czekaj, chodź tu tylko, chodź tu. Jest P V P.
E, nic tu nie ma.
Idziesz ze mną szukać.
No czekaj. Jeszcze do pewności itemki. A jak my tu wejdziemy? To, by, to jest pytanie roku.
Podsadzimy się.
Dobra. Ugodziłem nasz problem. Widzisz coś? Nie wiem, gdzie jesteś w ogóle.
No, nie, no.
O, mamy biom śnieżny. Jest! Cave! Cave, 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 cave.
Jak, gdzie? Pokaż.
O, o jesteś tu.
Napiszę cave z błędami ortograficznymi specjalnie. C. Napiszę K, E, J, F.
Cave. Ty, serio, potworów nie ma. A jest, dobra, szkielet widzę.
Gdzie?
Tam. W drugą stronę.
No. Nie widzę, ale dobra. A tu! Deadnął.
Misja wykonana. Są... Ej, co tu się tak świeci?
Ale serio? Mało.
Co tu się tak świeci?
Lawa.
No lawa.
Ale jakoś tak patrzę, to mało tych potworów. Pierwszy szkielet, co w ogóle widziałem na tym serwerze.
Hmm. Dobra. Dla nas to tam
No i to mam. Żeby tylko nie było ogórków.
ogórasów.
O, zombie.
No, są potwory. Może w, pie w pierwszą noc potwory dają nam taryfę ulgową.
Dobra. A w drugą hardcore. O co zabijasz? Została dzięki.
Sorry.
O, kupiłem ci się pod miecz też. O, owca! Owcy!
Czekaj! Nie masz żelazo.
Nie. No chodź tu, owieczko.
Już.
Ja ci nic strasznego nie robię.
Tylko zabijesz.
Dobra, mamy na pół łóżka. Zabiłeś te owce?
Ja mam dwie wełny.
O, to mamy na łóżko. I jeszcze brakuje nam dwóch. Dwóch. Brakuje nam.
E. Czekaj. Nie ma.
Brakuje dwóch owieczek.
Nie ma.
Ej, patrz!
Dobra.
Grzy- grzybek na liściu.
Sorry. Pedał.
Kuciaki! Kuciak.
A zombie.
A zombie.
Też z niego kiedyś wypadały piórka, ale...
Drugi zombie.
Dobra, idziemy.
Czekaj. Szukajmy owcy. Brak. Na biomie śnieżnym jest dużo owiec. My jesteśmy jakby na takiej wyspie. Dobra. Chodź się tak powoli wracamy, tylko jakąś inną stroną, żeby może jakieś znaleźć ciekawego.
Lagozaury.
Jan! Szkieleter! Raczej. Spider! Creepy!
<laughs> Nie od ciebie. Dwa creepery!
Dobra. Zginął. Dobra. Odwołuję, że było mało, że mało potworów.
Ja tu mam trzeciego creepera. I jeszcze ani
Creeper.
wybuch. Kiedy przyciszyłem głos, był rej się odpalił.
Serio?
<laughs> Nie. Nie no. Mam ten takiego od ciebie X-rayu.
Fuck.
Nie chcę. Nie chcę być oszustem.
Ała! Help me!
A, spierdam.
Nie! Krówko. Trzy krówki.
Chociaż już by chciałem zdobyć moje itemy i, i, i iść wreszcie spać. O kurde, tu jest kanion, że muszę iść naokoło. O no, no, no.
Dobra.
Spokojnie. Ja mam na razie jako pierwszy ten.
Ja się relognę.
Robisz cień.
Wyłączyłem Minecrafta.
Gunwotuję.
Cięcie. Powrót świąteczny.
Wracaj. Dobra.
Ja już zbieram nasz domek.
Ja żyję.
Jakub ma tam pewne problemy z odnalezieniem swojego ekwipunku. Mamy dwadzieścia trzy żelaza.
Jak to, jak już mam?
Zrobię nam po kilo.
Yy, luknij na czas. Czekaj. Ja teraz mam rozkminę życia. Dobra.
Zrobię nam po kilofie. Tak. Po,
O! Jest.
po mieczyku. Jeszcze nam starczy po klacie. Nie jest.
E, a nie le-, a nie lepiej zrobić wiaderko?
Jedno wiaderko i starczy nam na dwa hełmy, co? Jeszcze na nożyczki. O. Mam tak.
Ile tak jest czasu, mogę wiedzieć?
dwadzieścia minut teraz.
No to do dwudziestu... No to zakończymy.
Pięć może. Aż znajdziesz ten ekwipunek może.
Ja już mam ekwipunek. To wracam tam, gdzie była ta baza.
No to chodzi. No.
Bo wiesz, jakie są tam problemy u mnie, że muszę.
Hmm.
Nie zdradzajmy.
Chodź tu, gdzie jesteś? Wypatruję cię. Ta baza była taka piękna.
Taka piękna.
Jeszcze wezmę drzwi ze sobą.
Kuri, aż mi ją szkoda. Schody też już zniszczyłeś.
Nie, nie, zostawię to.
Tą bazę też?
Mhm, chodź tu.
Czekaj, czekaj. Bo ja mam epicki plun. Ej, oddaj crafting.
Czekaj, tu.
Oddaj.
Dobra. Masz jeszcze to, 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 to.
Bogaci!
Ej, ja ci oddałem dwa miecze?
Nie.
Kurde, nie zrobiłem sobie chyba miecza.
Masz, je, masz y, nici trochę. Masz dwie nici. Dwie.
Ha.
Ja.
Tylko.
A ile ty masz y, tej wełny?
Dwie.
Dwie?
No, trzy.
A trzy. No, no dobra. No to mamy po łóżku. Zrobię jeszcze sobie.
Masz, mi też zrób.
Zrób sobie.
Aha, dobra.
No dobra, da, daj. Jeszcze jedną potrzebuję. Siebie masz.
I dasz mi miecz, dam ci coś lepszego za miecz.
Jak ty? Czemu nie masz miecza?
No bo zrobiłem tylko jeden przypadkiem. Masz.
Co mi dasz? Ja w ciebie nie wierzę, człowiecze.
Jeszcze ci coś.
Jak tyś mógł zrobić nożyczki?
No bo myślałem, że zrobiłem dwa miecze, a mi stykło tylko na jeden. Chodź.
O Jezus.
Idziemy się pożegnać na dół.
Tutaj, tutaj, tu.
Tu.
A tu to znaczy?
Tu.
Zarąbiście. Czemu? A tu. Czekaj!
Chodź się pożegnać.
Odsuń się. Stój na tym.
Ja chodzę na F pięć, chodź. O. Więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i wyczekujcie następnych odcinków.
Aha.
Nara. Aha, i w następnym odcinku będziemy już szukać miejsca na dom albo iść do jaskini. Nara.
Do jaskini chyba.
No.